Siemanko, tutaj Sylwetkowiec i w tym krótkim filmiku przekażę Wam 10 fundamentów budowania masy mięśniowej. Zacznijmy od ciężkiego treningu. Co mam na myśli? Słuchajcie, po pierwsze jestem zwolennikiem pracy na maksa zawsze do upadku mięśniowego, bo skupianie się gdzieś tam na RPA, na RIR jest spoko, ale dla osób naprawdę mocno zaawansowanych, które będą wiedziały, gdzie mają ten zapas i w którym momencie mogą po prostu przestać, zrobić przerwę, zrobić sobie tych parę ruchów w zapasie. Dla osób, które są mniej doświadczone, początkujące lub średnio zaawansowane, często zdarza się, że jakby nie są w stanie ocenić tego swojego prawdziwego wysiłku i w momencie, kiedy im wydaje się, że pracowali do upadku, no to najzwyczajniej w świecie, jak ktoś stoi z boku albo gdzieś się nagrywają, no to widzą, że pewien zapas jeszcze mają i mogliby spokojnie tych kilka ruchów jeszcze ekstra wykonać, więc ja bym się skupił tutaj na naprawdę ciężkiej pracy, takiej na full, na maksa. Nie bójcie się, nie wierzę w to, że gdzieś tam bardzo mocno przeciążycie swój układ nerwowy do tego stopnia, żeby musieć zaraz zrobić jakiś deload, devolume lub inną formę odpoczynku. Poza tym bardzo ważną kwestią jest to, żeby stale progresować i z tygodnia na tydzień stawać się lepszą wersją samego siebie. Także czy to dokładanie powtórzeń, czy to dokładanie ciężaru, czy to dokładanie w skali jakiegoś tam kilku tygodni ilości serii. To wszystko spowoduje, że będziecie coraz lepsi i coraz większą pracę będziecie wykonywać, a to przełoży się na budowanie masy. Druga sprawa to trenowanie każdej partii minimum 2 razy w tygodniu. Ja wiem, że wielcy kulturyści bardzo często trenują tak zwanym bro splitem i trenują każdą z partii po prostu raz na maksa w niesamowicie wielkiej objętości. Na pewno u nich się to sprawdza ze względu chociażby na duże ilości środków dopingujących, które też przyjmują. Zresztą ich poziom też regeneracji, tego jak jedzą i to jak podporządkowują sobie życie pod kulturystykę jest zupełnie inny niż chodzi o takie osoby jak ja czy wy. O wiele lepiej jest rozłożyć tą objętość treningową, którą mamy w skali tygodnia, na więcej niż jedną jednostkę, bo uwierzcie, że wykonywanie na przykład 12 serii na klatkę piersiową zdecydowanie lepiej sprawdzi się w wypadku podzielenia tego na przykład na dwa treningi po 6 serii roboczych. Szczególnie skupiłbym się na tym, że kiedy macie powiedzmy jakiś priorytet lub jakaś partia odstaje, no to zdecydowanie o wiele lepiej byłoby na przykład kulejącą partię angażować 2, a może nawet 3 razy w tygodniu, a tą dominującą na przykład raz, ale w zupełnie mniejszej objętości. Czyli przypuśćmy, jeżeli zabieracie z treningu nóg pewne ilości serii, to można je spokojnie wrzucić w ilość serii wykonywanych na przykład na klatkę piersiową, która odstaje. Pamiętajcie, że warto by było zmieścić się między 10 a 20 seriach roboczych w skali tygodnia, pracując bardzo blisko upadku mięśniowego lub do upadku mięśniowego, czego jestem zwolennikiem, jak wspomniałem wcześniej. Z doświadczenia też wiem, że niektórych osób nawet 6 serii roboczych, od 6 do 10 w zupełności wystarczy, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej i robienie progresu.
Regeneracja, czyli coś, o czym większość z nas zapomina, niestety ja tak samo. Pamiętajcie, że największy postęp notujecie w momencie, kiedy tak naprawdę odpoczywacie i się regenerujecie. To nie na samym treningu te mięśnie, powiedzmy, rosną, wy się rozwijacie, jesteście coraz więksi, coraz lepsi, coraz bardziej docięci, tylko w momencie, kiedy wy odpoczywacie, śpicie, dbacie o sen. Jeżeli chodzi o sen, spokojnie między tych 7 a 9 godzin byłoby naprawdę super, choć też ja na przykład jestem taką osobą, która spokojnie po 6-7 godzinach w zupełności dobrze się czuje i ma ten postęp i całkiem nieźle się właśnie regeneruje. Poza tym warto korzystać z takich rzeczy jak na przykład drzemki w ciągu dnia. Ja tak na przykład robię odpoczynek, czyli taki chill, żeby też troszeczkę głowę sobie gdzieś tam odciążyć niektórymi rzeczami, więc nawet oglądanie serialu i zaleganie na kanapie czasami też będzie po prostu wskazane. Nadwyżka kaloryczna. Słuchajcie, jest to naprawdę totalnie banalne, aczkolwiek bardzo często spotykam się z tym, że ktoś po prostu nie jest w stanie przejadać ilości jedzenia, którą po prostu przejadać powinien. Mega często słyszy się, że jem dużo, a nie tyję, nie przybieram na masie, nie buduję mięśni. Więc jesz po prostu za mało. Choć prawda też jest taka, że w momencie, kiedy przyjmujecie powiedzmy jakieś swoje zero kaloryczne, to spokojnie dodając od razu 300 do 500 kalorii, już będziecie w nadwyżce kalorycznej i będziecie w stanie budować masę mięśniową. Dopiero z biegiem czasu, powolutku, stopniowo, co ileś tygodni, co jakiś czas dokładałbym od 100 do 200 kilokalorii, ale to też podczas tego, żeby kiedy monitorujemy po prostu swoje postępy. Jeżeli nie idzie przez jakiś dłuższy czas, przypuśćmy na przykład tydzień, półtora, u niektórych robię to nawet dwa, no to spokojnie wtedy jestem w stanie dołożyć na przykład kalorii. Zadbaj o białko. Jest to bardzo ważny makroskładnik podczas budowania masy mięśniowej, zresztą nie tylko, bo przy okresie redukcyjnym również. Słuchajcie, ja nie zmniejszałbym, nie podawałbym białka mniej niż 2 gramy na kilogram masy ciała. Dla przykładu, jeżeli ktoś waży powiedzmy, nie wiem, 100 kilo, dla łatwiejszego przeliczenia, no to spokojnie razy 2 już będziemy w stanie gdzieś tą masę mięśniową budować. Z tym, że można już to zacząć robić od takiego 1,6, 1,8, aczkolwiek ja na przykład jestem też zwolennikiem tego, że tego białka tak naprawdę nigdy za wiele. Jeżeli ktoś nie ma problemów zdrowotnych, na przykład z nerkami, to warto by było tego białka zjeść naprawdę sporo, no bo na pewno ono nie zaszkodzi, a wręcz przeciwnie, raczej może pomóc. Dla przykładu ja właśnie jako osoba ważąca aktualnie 100 kg, 101, 100, jadam w ciągu dnia treningowego 240 gramów białka i w dzień nietreningowy 255 gramów białka, z tym, że liczę to tylko z produktów pełnowartościowych, takich jak na przykład mięso, izolat, ryby, jajka. Jeżeli zliczałbym ze wszystkiego, najprawdopodobniej byłoby to nawet w okolicach 300 gramów, I uwierzcie mi, że jeżeli chodzi o moje badania, o moje nerki, to jakby wszystko jest totalnie w porządku, więc nie bójcie się też tego makroskładnika, to jest pierwsza sprawa. Druga, spokojnie te 2 gramy to będzie totalne minimum przy budowaniu masy mięśniowej na kilogram masy ciała. Trzecia, korzystajcie z naprawdę dobrej jakości produktów, które są źródłem białka, takich właśnie jak na przykład izolat, mięso, kurczak, wołowina, indyk, ryby, jajka. Są to naprawdę spoko produkty. U niektórych jak najbardziej nabiał, jeżeli nie ma jakichś tam problemów zdrowotnych, ktoś nie jest gdzieś tam uczulony na laktozę. Będą to w zupełności produkty, które pomogą nam zbudować potrzebną masę mięśniową. Poza tym warto by było to białko w miarę równo rozłożyć w ciągu dnia, bo istnieje też coś takiego jak synteza białka i moim zdaniem rozłożenie też białka na w miarę równe posiłki przyczyni się do tego, że ten progres będzie znaczący. Są badania, które pokazują, że można na przykład w jednym posiłku zjeść w okolicach 100 gramów białka i jakby nadal ono będzie powiedzmy przyswajane w takim skrócie, ale jest też z drugiej strony coś takiego jak próg leucynowy i fajnie by było przekraczać minimum tych 25 gramów białka na jeden posiłek. Dbaj o trawienie. Ja byłem taką osobą, która kiedyś nie dbała o trawienie i z automatu przyswajalność jedzenia, które pochłaniałem, była po prostu znikoma. Co z tego, że jadłem bardzo duże ilości kalorii, skoro o wiele więcej oddawałem. Gorsze samopoczucie, wzdęcia, biegunki, jakieś tam różnego rodzaju bóle brzucha. No niestety nie dbałem o jakość swojego pożywienia, nie dbałem o trawienie i to właśnie przekładało się na to, że ten progres był naprawdę znikomy. Nie chodzi też o to, żeby jeść jak typowy kulturysta, czyli kurczak, ryż, oliwa, brokuły, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że ja też jestem dobrym przykładem tego, że w momencie, kiedy podczyściłem swoją michę, w zupełności inaczej ten progres zaczął się posuwać do przodu. Ale wiem, że większość osób lubi sobie czasami wpisać jakieś fajne rzeczy, liczy kalorie, liczy makroskładniki, więc spokojnie 80% z tego, co będziecie jedli, warto by było, żeby było jak najlepszej jakości, jak najmniej przetworzone, a reszta były to produkty rekreacyjne, które możecie sobie gdzieś tam wliczyć, czyli powiedzmy, nie wiem, czekolada, dżem, miód, może jakiś baton, lód, coś w ten deseń, bo jakby wszystko jest dla ludzi i jakby te produkty też no, na pewno nie będą przeszkadzały, jeżeli będą w kontrolowanych ilościach. Poza tym unikajcie też produktów, które Wam po prostu szkodzą. Przykładem takiego produktu są na przykład puddingi proteinowe. Niektóre osoby, z którymi działam, mają ten problem, że dostają gdzieś zaraz jakiś wzdęć, biegunek, sypki, trądzików i innego rodzaju rzeczy, które gdzieś tam powodują na przykład stany zapalne i ten organizm ani nie jest się w stanie z tego zregenerować, ani nie jest w stanie tego przyswoić. No i to jest takie kręcenie się w kółko i nie robienie żadnego postępu. Nie kombinuj. Co mam na myśli? Słuchajcie, też byłem taką osobą, która w momencie, kiedy nie miała trenera i działała sama, a czegoś się nowego nauczyłem, coś nowego się dowiedziałem, od kogoś coś usłyszałem, ktoś mi coś podpowiedział. Bardzo często zdarzało się, że po prostu zmieniałem plany.
Co mam na myśli? Jedna sprawa, trening. Zamiast jechać jednym planem treningowym przez naprawdę spory czas, ja go za chwilę zmieniałem. Jak było coś z jedzeniem, widziałem, że waga chwilę nie idzie, dokładałem. To na przykład przekładało się na ulaństwo i na to, że tej tkanki tłuszczowej przybywało znacznie więcej niż powinno. Jeżeli chodzi właśnie o trening siłowy, przez to, że kombinowałem, nie miałem odnośników do tego, czy robię postęp, bo co z tego, jeżeli przez 4 tygodnie byłem w stanie dokładać na przykład na przysiad, gdzie po 4 czy 5 tygodniach zamieniłem to na zupełnie inne ćwiczenie, które okej, angażowało na przykład mięśnie czworogłowe uda, ale nie wiedziałem, czy robię to tak samo mocno, jak na przykład ten przysiad. Zmniejsz oczekiwania. Bardzo często zdarza się, że ludzie wyobrażają sobie okres masowy jako po pierwsze coś, gdzie będzie można po prostu bardzo dużo jeść, trenować i najzwyczajniej w świecie rosnąć. No niestety tak nie jest. Otóż sprawa wygląda w ten sposób, że w momencie, kiedy jesteście na redukcji, to tak naprawdę jest o wiele łatwiej. Wchodząc w deficyt, odkrywacie po prostu to, co macie, na tym się skupia cała filozofia. Wchodząc w okres masowy, musicie stworzyć coś z niczego, więc muszą zajść pewne czynniki, pewne składowe, które się ze sobą połączą, żeby ten progres po prostu nastał. Na redukcji jest fajnie, bo będąc w deficycie bardzo często z tygodnia na tydzień czy co 2 tygodnie widzimy, że na przykład w pasie jest o centymetr mniej, na wadze znowu spadł kilogram. W okresie masowym to, że obwody nie rosną lub to, że waga nie idzie do góry, nie oznacza, że nie robicie progresu. Także trzeba też mierzyć siły na zamiary, bo pamiętajcie też o tym, że osoba, która będzie chciała zrobić niesamowitą masę, naprawdę dużo złapać mięśnia, a będzie trenowała 2 razy w tygodniu, jedzenie będzie lipne, będzie gdzieś tam jakieś dodatkowe aktywności, żeby cukier nie wariował, no to umówmy się, że nawet największy genetyk nie będzie w stanie zrobić nie wiadomo jakiego postępu. Monitoruj postępy. Już troszeczkę o tym wcześniej wspominałem. Słuchajcie, ważne jest to, żeby stworzyć sobie na przykład jakiś plik w Excelu albo w jakimś innym formacie, żebyście wiedzieli, co robicie z tygodnia na tydzień, jak wyglądają wasze kalorie, jak wyglądają wasze makroskładniki, ile robicie cardio, jak wyglądał trening, żeby móc co jakiś czas, przypuśćmy co tydzień, co dwa, móc się znowu zmierzyć, zrobić sobie zdjęcia i porównać to, co było po prostu wcześniej. Dzięki temu będziecie wiedzieli, że jeżeli nie idzie, to trzeba coś zmienić. Trzeba na przykład dołożyć kalorii albo troszeczkę obniżyć aktywność, może coś zmienić w treningu. Idzie, nie ruszamy, bo po co i po co się gdzieś tam dodatkowo upychać jedzeniem, po co się gdzieś tam dodatkowo zalewać i najzwyczajniej w świecie znowu kombinować. I ostatni punkt, cierpliwość. Słuchajcie, niestety masa jest na tyle niewdzięcznym okresem, że te efekty niestety po pierwsze nie przychodzą szybko, gdzie na przykład na redukcji jesteśmy w stanie czasami nawet z dnia na dzień, już jak jesteśmy w miarę docięci, zauważyć, że pojawia się jakaś nowa żyłka, gdzieś coś nowego wyszło, Ta klatka się odsłania i wszystko jest fajnie. A znowu będąc w okresie masowym wygląda to troszeczkę tak, że wy pogarszacie swój wygląd, bo na przykład troszeczkę złapiecie wody, troszeczkę złapiecie fatu, troszeczkę gdzieś tam spuchnęliście i trzeba mieć świadomość po prostu tego, że to okres masowy jest od tego, żeby okej, może troszeczkę gorzej wyglądać, ale to wtedy robicie ten postęp, chcecie dobudować po prostu masy mięśniowej. Jakby odsłanianie i prezentację tego, co udało mi się zbudować, pokażecie dopiero po okresie redukcyjnym. Naprawdę fajną docinkę jesteśmy w stanie zrobić przy dobrych wiatrach nawet powiedzmy w 12-16 tygodni i wyglądać już naprawdę schludnie, fajnie, nawet jeżeli tej tkanki tłuszczowej było troszeczkę więcej. Ale przy okresie masowym, słuchajcie, mój najkrótszy okres masowy trwał w okolicach 25 tygodni, no i nie było to takie hopsasa i nie było to po prostu łatwe. Oczywiście efekty były zauważalne, ale nie były one na zasadzie z dnia na dzień, a raczej zmieniało się coś miesiącami, a największe porównanie miałem po prostu na samym początku, kiedy zrobiłem zdjęcia i na sam koniec, gdzie dopiero do mnie dotarło, że w sumie kurczę, jednak waga nie kłamała, obwody nie kłamały, wyniki siłowe nie kłamały i udało mi się troszeczkę tej masy mięśniowej zbudować. Moi drodzy, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że takie fundamenty przypadły Wam do gustu i będziecie mogli z tego skorzystać, żeby zbudować naprawdę dobrej jakości masę mięśniową. Ja Wam tego życzę, a Wy subujcie, zaglądajcie na kanał i widzimy się w następnym odcinku.